Trzy.
Koleżanko, nie bądź taka napalona.
Kto jest napalony?
Ja.
A, ja, a, ja.
Zwilgotniałaś dzięki temu?
Zmokłam.
A, właśnie, Grucie pewnie ta tarmosiłeś, tarmosiłeś, tak?
Co bym tarmosił?
Kochankę.
Wolałbym ciebie.
Co?
No nie ciebie, Muniek! O!
What the fuck? Co za pedryl, no.
Federer, fuck yeah. Z dala ode mnie z takimi.
<laughs>
Eee, hejka! Z tej strony Drużyna Apokalipsy, a ja dalej robię schody.
Awe.
Chody, chody.
Ej, na przywitanie po byku.
No, no siemka, no, no, no siemka.
No, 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 siemka, no, no.
O, nad schodami już pół godziny tu siedzi. Nie może nic zrobić.
Bo...
No, daj mi drewno dębowe.
Jakiś karykatur.
Nie mam już! To ostatni kawałek dęba drewnowego. Dęba drewnowego, no nie. Z...
I know you want me. I know you want me.
I wanna
Good
Aha.
you, I want you.
boy.
I want...
Fuck my ass. <laughs>
Good boy.
Good boy.
A nie goodbye?
Good boy.
Nie, Andzia woli good boy.
Aha, tak bardziej po wieśniocku good boy.
You're a good boy. I know you want me.
<laughs> Good boy.
Czy ktoś ma szybki skarbeczki?
I ja mam... Yy...
Sałata?
Szybka, a nie szałata. Gdzie jest Muniek?
Andzia już ożarczy. W majnym budynku.
Where Muniek is? No, Muniek.
Gdzieś mój budyneczek?
Stylowy, stylowy, widzę, kurczę.
O, a, masz tu.
Przestrzenny.
Masz tu te. O, więcej mi nie...
O, dzięki.
Nie ma drewna.
Tylko siedem? Ale dobra, wystarczy mi.
No przecież z jednej możesz te szesnaście zrobić, człowieku.
Ej, nie ma drewna.
Czterech, przepraszam.
I... Jak z sześciu.
Się przeszło.
No, było się wystraszyłem. Myślałem, że to Andzia. <laughs> Taka
<laughs> Taka
Hmm.
podobna.
nieogolona?
Taka podobna Andzia, no trzech.
Ale chodzi o... Szkielet mnie zaatakował.
Taka obłosiona?
Szkielet mnie zaatakował w zbrojce, wiesz, Andziu? Wiesz?
A to ja nie.
Wiesz?
To... Aha.
No.
Jakich tych spławików używasz?
Jakich spławików? Kobieta oczy...
Na karpie! <laughs>
A, na karpie.
<laughs> O, na karpie, to duży spławik chyba.
Kurde, bra brakuje mi szkoła. Nie.
Nie, to duży spławik, no, duży.
Co się stało?
Tak cicho.
Co się stało?
Co tak cicho?
Kazałeś być cicho.
Bo Andzia tutaj...
<laughs>
Jesteś... Co za trolka.
Ale wkręciła nas, no ja.
Myślę... Aaaa, fuck it. Myślałem, że tu kurczę coś się będzie działo. Andzia znowu się zesra czy coś, a tu...
Jakaś akcja, nie wiem, Boncur czy co, armata.
No. A tu Andzia nas w trolla.
Fuck! Czego lejesz?
Hańba ci!
Ciebie.
Oh no.
Muniek.
Oh no, jestem taki debilem.
Pochwal. <laughs> Muniek.
Miałem na jedwabny dotyk, nie.
A.
Potrzebna mi jedna szybka, proszę, proszę. Kto rzuci mi jedną szybkę?
Nie, ja nie jestem szybka.
Jesteś szybka, chodź, daj mi szybkę.
Nie jestem szybka.
Chodź.
Nie jestem szybka.
Gdzie jest?
Będzie jak żółwik.
Gdzie jesteś?
Ale mam dwa cudowne, majestatyczne szybki.
Cycki. <coughs> Ej, daj mi.
Daj mnie.
O, dzięki. Nikt mi tak nie dał, jak ty wiesz? Co?
Wiesz co?
Co?
Mam na sobie gacie babci.
Oh, <laughs> oh fuck it.
Glut już tutaj ucieszony, że będzie tarmosił czy coś, ale...
A to chuj, babci gacie. Andziu, dlaczego, skąd ty wzięłaś babci gacie?
Z szafy. Skąd się biorą babci gacie?
Aha.
Przecież nie ministra chyba, nie?
A, ty, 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 twoja babcia robi?
I know you want me.
Tak. Tak. Tak, Andziu, tak. No tak, no mówiłem ci, że tak, no.
Muniek, miałeś się czymś pochwalić.
Czym?
Że ten odcinek dedykujesz komu? Adrianowi.
No.
Nie, Adrianowi.
Czemu?
A wiesz czemu?
To mnie zadziwiłaś.
<laughs>
Bo nie było dżemu. Tylko jakaś suszona mielonka. Z kawałkiem muńskiego ogonka.
Bo rzadko komu udaje znaleźć się tak popierdolonego człowieka jak ty.
A chuj.
Kto?
<laughs>
Weźcież to normalnie róbcie, a nie jakoś tak do
No, bo ja na
No ja tu
dupy.
to tutaj
tylko... Ja lecę po szybki.
Ja robię z zarypioście, kraftuję wszystko, to jest najnudniejsza rzecz, jaka może być. Ale ja nie mam pomysłu na nic innego.
I know you want me.
Musisz się postarać.
Ja chciałbym kiedyś tak, żebyś ty nagrywała, ty wrzucała. A ja bym sobie leżał, wiesz?
<clears throat> Nie.
Nie ma tak łatwo, ty za dużo leżysz.
Jakie to jest brzydkie.
O, spadłam.
Dachu nie będę robił na odcinku. Nie, dach robię poza, bo to za dużo pieprzenia się z tym jest. Nie chcę się pieprzyć z dachem.
<laughs> Naprawdę?
Naprawdę.
A co, nagrywasz odcinek bez gaci?
Yy?
<laughs>
<laughs>
Szczerze leżę sobie, yy, laptop mam na...
Do góry fają.
Laptop mam na, na przykład tutaj na
Na, na, wiem,
Na fajce.
kartonie, a ja sobie leżę w gacioszkach takich do spania.
na, wiem. O.
No i wszystko jasne?
I w majtkach.
A teraz wszyscy
Co?
I w majtkach.
robią, what the fuck. I teraz takie, pokaż dupę! Pokaż dupę! Będą suby!
To będą suby.
<laughs>
Już, proszę bardzo. Pół.
Proszę bardzo, już pokazujemy.
Pokazu pokazuję wam, a wy...
Już pokazujemy.
Ła!
O cholera, cenzura.
Naprawdę to jest na waszą odpowiedzialność.
No.
Tak, nie oglądają, niech nie oglądają tego odcinka y, dzieci.
Małe.
Tak, dokładnie. Takie jak Adrian.
Takie jak Andzia jeden siedem dziewięć.
Mm.
E, dobra, spokój, spokój, nie wyzywać się.
Czy ty wypominasz mi mój wiek?
<laughs> jeden siedem dziewięć, tak?
<laughs>
Wypominasz mi mój wiek, tak?
A dziewięć to co?
Wiedziałam. Wiedziałam!
siedem dziewięć? Andziu. Nie mówiłaś mi, że jesteś aż tak stara.
Nie sześć dziewięć, tylko siedem dziewięć. Halo. Halo, panie.
Jakie sześć dziewięć? Dlaczego mówisz sześć dziewięć, jak przed chwilą było siedem dziewięć?
Właśnie, mogłam się nazwać Andzia sześć dziewięć.
O, to byłoby romantycznie wtedy, wiesz? Tak stylowo. <gasps> No co jest? Czemu mnie zrzuciłaś? A, to nie ty.
<laughs>
Nie, nie ty.
O, fuck, nie trafiłem! Nie trafiłem znowu!
Co to?
Wejdzie. Dostał, oficjalnie.
Want me, good boy. I know you want
Uważaj.
What?
me.
Uważaj!
Co?
Uważaj! To! To!
Tada, widzieliście co zbudowałem? Tak, jakie ładne, widzieliście jakie ładne zbudowałem?
Nie trafię sobie w niego. Jestem pod...
Hu.
<laughs> Mów... O nie, no mówiłem ci, uważaj!
<laughs> Aha,
Posrałam się.
<laughs>
Andzias. Pampers przemógł? Pampers przemógł?
O, ale, ale urwało dupę.
No Pampers przemógł i tyle. I tampon, i, i tampon wyrwało.
O. <laughs> Mówiłem uważaj, jak zobaczysz na odcinku, jak sobie nie mogłem trafić w niego w ogóle. I mówię ci uważaj, a ta nie wie dalej, o co chodzi.
A Glucie tam jeszcze biegnie, tam, ej, czaj, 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 stój, stój, tam biegnie, tam biegnie, tam, traf w niego, wolę trafić.
O Boże.
Okej.
Dlaczego mi się szybka bierze?
No nie można.
Na ciebie leci Muniek, uważaj!
Nie, bo zablokowałem się. Fuck you, fuck you.
O nie, co ty robisz?
Fuck you.
O! Ty debilu!
A więc myślę, że ja to chciałem specjalnie zrobić, że ci to wy...
Ty debilu! Zabiję cię, knocie. Ty to zrobiłeś specjalnie. Ty to zrobiłeś specjalnie.
<laughs> O fuck you.
O. Muniek, jesteś teraz... O kurczę. Yy, nie bij mnie, ja cię tylko raz.
Ja ci kilka razy. No poleciałeś!
O Boże.
Jesteś bez chestplate'a i bez hełmu. O nie!
Oj, oj, oj.
Nie! Dlaczego mnie zamurowałeś swoimi tuflakami? O nie! O. Przepraszam, Muniek. Też ci chciałem oddać dwa razy.
Ostatni level.
No co jest? Posra...
What the fuck?
Posrało was ludzie!
Co się stało?
A wybucha co chwilę wszystko.
<laughs> Uuu, słyszałem to. Jakby tak zrobiło tak pup.
Tak, to Adriana, sorry, ale ja się nie kontroluję.
Andziu, jesteś tak cicho, dlaczego?
A, bo mi się normalnie nie chce mówić, bo...
No bo, no bo, no bo tak.
No.
Straciłaś wiarę w życie, tak?
Tak.
<laughs>
Nie, na razie nie mogę dojść do siebie. Ten creeper tu był taki straszny.
Tak. Taki straszny.
Taki straszny.
Naprawdę taki straszny.
Taki...
Taki straszny!
Taki straszny.
Nie, ty to już się nie odzywaj.
A, takie.
Pops-
Ale jeździ po sobie, no.
Ale był taki straszny.
Popsułeś cały efekt.
Sami popsuliście efekt. Ja jestem bardzo dobrym dzieckiem Bożym.
A, dziecko Boże.
<laughs>
Byś miał przyjaciół.
Jeżeli gracie na... <clears throat> Nie powiem kogo serwerze, to znaczy, że mam przyjaciół. Bo jakbyście nie byli...
A powiedz, co się po odcinku dzieje. Co tam komu płacisz? No komu płacisz?
Yy, ale za co?
Andrzej jeden siedem dziewięć płaci, nie?
A to, że...
O kurde, to źle wyszło.
Andzia tam...
Coś źle wyszło.
<laughs> Bardzo źle wyszło.
Andzia coś, Andzia coś ssała.
Ssałaś coś, Andziu?
Ta, twoją pałę.
Co to było?
Takie...
Andzia coś ssała. Co tam zsiesz? Zsie czarnego klocka dirtu. Czarny klocek dirtu.
<laughs>
Nie no, żart. To jest Andzia.
Obsmarkałam się.
Tak?
Ja.
Czemu, Andziu? Taka fajna kobieta z ciebie, a tak, tak już. Idź ty.
<laughs>
Wiedziałem. Nie! Mnie nie wolno, mam dwudziesty pierwszy poziom!
A ja w pindolu miałem trzydziesty i co?
To tym bardziej.
To ci odbiję.
Ale poleciał, lol!
Who is bitch now?
<laughs> Tak.
Jak poleciał, lol!
Andzia łuku użyje i puf, nie ma gluta. Glut wyparował.
O. Mam tylko jednego kotlecika. Nie!
Puf. I glut zrobił puf.
Nie, nie wolno wam tak robić.
Ucieka, fuck!
Andziu, daj mi się zregenerować.
Nie. Widzę cię, lecę do ciebie.
No.
Padasz, a nie lecisz.
Spadłem. Tak, tak, tak.
No.
No nie, co to jest ten taras tutaj przed tym domem? No nie, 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 nie.
No weź balkon podobnież, ale to chyba nie wyszło, to zaraz niszczę.
Dychaj.
Nie, nie, nie rozbardziej się tutaj, nie rozbuduję.
Dobrze, już go niszczę, już go niszczę.
Tutaj możesz dać dwa filary i możesz zrobić taki sklepik.
<laughs> Dwa filary, już widzę, jak one będą wyglądać.
Nie, pra... Zaraz ci zrobię trolla.
O, dzięki, będziesz płacił diaksy.
Ale nie, nie, nie.
Ej, chodź, chodź.
Ale na przykład takie, takie coś. Ale... Ale na przykład coś takiego. Ale... To...
Cicho! Słyszysz?
Co?
Słyszysz? Co tak cicho?
Co?
<laughs> Drugi raz się nabrali na to samo.
<laughs>
Będzie lagować, ale spokojnie ludzie, spokojnie, spokojnie.
<laughs>
Czemu byś latać?
Bo to jazda koniem na serwerze tak wygląda, niestety.
Czym jeździsz? Księżniczką Fioną?
Yy,
Księżniczką Fioną.
Lukrecją?
jaką księżniczką Fioną? Ona była inna księżniczka.
Lukrecją. Ale macie petalskie nazwy koni.
<laughs> Nazwałam wczoraj konia księżniczką.
Księżniczka Fiona, księżniczka Lukrecja.
Nazwałam... Ej, cicho! Nazwałam wczoraj konia Adriana księżniczką Lukrecją.
Zaraz będzie pan twardy Władek, tak?
O! Był tu! <laughs>
Nie mojego konia, ty! You bitch! Spaprzaj! No nie, taką miałem piękną akcję do przeprowadzenia. Jeżeli mojego, jeżeli mojego yy, lewiatana zabijesz, to cię zabiję.
Lewia, Lewiatan. <laughs> Zaraz padł. No kurde.
Osoby, które oglądają ucieczkę w kosmos, wiedzą, o co chodzi.
Lewiatan. A Lewiatan.
Jesteś głupią Andzią, wiesz?
Taki, jest taki, w Glucie jest taki sklep Lewiatan, ale nie słyszałem, żeby jeszcze ktoś konia nazwał Lewiatan.
<clears throat> Lewiatany to były statki kosmiczne, żywe, biologiczne, które mogły podróżować bardzo szybko w czasie, w
Mój koń się ucieka.
Naprawdę.
przestrzeni i tak dalej.
<laughs>
No ja pierdolę!
Nie no, kończymy ten odcinek, coś mi się tak wydaje.
Mówiłeś, że wojna.
Będzie banik? Będzie banik.
Ale nie ty ze mną, ty jesteś ze mną w absolutnym sojuszu.
Absolutnie to już właśnie widzę.
O, ale się prytałam. Wszędzie mi mokro.
Pojebane, no. No powiedzcie, ej, powiedzcie coś tak, no pomyślcie sobie tak logicznie, czy to nie są, czy to, to, to pomyślcie sobie, czy te osoby coś brały, czy nie. Moim zdaniem tak. Zmywasz do paznokci.
A teraz wasze zdanie.
Zmywacz do paznokci.
Głosujcie, ankieta. Czy nagrywamy, jak jesteśmy naćpani?
Czy nie?
Czy nie?
Andziu, i tak, i tak ktoś pomyśli, że jesteś pojebany.
No nie, ona tutaj stoi, a ja tu akurat chciałem... To, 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 to.
Już cię zaraz popuścisz chyba.
Moje życie jest takie ciężkie. Dobra, kończymy ten odcinek. I na następnym będzie już zrobione to wszystko. Zsij mi wora.
<laughs>
Zsij mi wora. No traf sobie, traf.
Andzia, puf! Ting!
No traf.
What the fuck? Co się stało?
Prawie jak Władca Pierścieni.
Ej!
<gasps> O nie! Muniek browar.
Właśnie, właśnie, nie wiem czemu.
Straciliśmy Muńka browara.
Ja! Mam cię.
Sranie w banie, sranie w banie, re, te, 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 te. Dobra, dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, na razie.
Cześć.